Troszkę wysoko tu jest.
Nie jest łatwo pojąć nawet to, że co rano słońce świeci. To, że świat będzie takim jak stworzą go niepojęcie.
Wysoko trochę, panie Jarku, prawda?
Wysoko bardzo, chciałem powiedzieć, że wysoko taka turystyczna wycieczka, wysokogórska częściowo może nawet, aczkolwiek dla takich niezaawansowanych turystów na weekend taki może trochę alkoholowy polecamy generalnie. Takie wyjście małe, takie małe wyjście.
Wydaje się, że nie jest aż tak wysoko, ale jednak idzie się schapać nieźle.
No wydaje się, że nie jest, ale jednak jest. Lekkiej zadyszki można dostać. I tutaj bywał w tych rejonach książę, cesarz, kurwa, Bismarck, kurwa, czwarty. I on o tym miejscu powiedział, że nie wie o nim nic, bo tu jeszcze nigdy nie był. No, tak.
<laughs>
Ale tu smażył swoją prowansalską przekąskę na świni, połowę świni polskiej, pół świni, pół kapusty.
Polskiej zresztą.
I z tego się zrobi bigos, jeszcze boczek i inne tam, prawda, utensylia typu, kurcze, na przykład grzyb. <laughs> I to wszelakie.
Wszelakie. Nie tylko polskie, ale również i szwedzkie są bardzo wypasione.
Tak, tak. Ale wracając do tego pięknego rejonu, tutaj jest, prawda, duże jezioro, tego wzrok nie ogarnia. I jakieś 20 parę kilometrów w koło taka runda na rolkach. Gorąco polecam. Jest bardzo sympatyczna zabawa. Zwłaszcza jeśli się jeździ ze znakomitym instruktorem Robertem P.
<laughs>
I właśnie polecamy tego typu wycieczki tutaj w naszej grupie małej, takiej zaawansowanej. Oczywiście najlepiej w weekendy. Weekendy są free, czyli alkoholowe. Każdy może pić co chce. No, czyli kurde.
Ale przeważnie piją oczywiście wszyscy to samo.
Tak, no generalnie jakąś kukurydzę tam dziabiemy coś tego, wiadomo, nie? No i idziemy tym powolną tą ścieżką górską, gdzie strzelcy podhalańcy nie jedną krew, kroplę krwi tutaj wylali, prawda? Ale my idziemy w drugą stronę, bo oni szli w przeciwną, goniąc tego siermiężnego Szweda pedała w stronę Berlina. No. I więc wracamy, prawda? Ale to abstrahując od historii, bo to nie można powiedzieć, bo Szwedzi to pedały, geje i no, bo to dzieci mogą oglądać, to nie będziemy tutaj pi, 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 pi <laughs> mówić, jacy są Szwedzi. No, ale tacy są, nie? No niestety, no.
No czyli jednym słowem rowerzyści.
Rowerzyści, rowerzyści pewnym, że tak powiem, nawet tak powiem po śmisku, ryje. No. I w związku z tym schodzimy w dół. No bo tak, no nie wypada schodzić w górę, więc schodzimy w dół. O proszę.
Niektórzy zbiegają.
O proszę, o proszę, i tu jest tak zwana karlica.
Proszę. Tak, sarnica. Młode karły oczywiście, że tak powiem.
O, karlice, prawda? Ale to nas nie interesuje dzisiaj akurat. Przejdźmy do tematu naszej wycieczki. Tematem naszej wycieczki jest dzisiaj... Zapomniałem. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze.
A to się wytnie!
Ale bardzo dobrze, że pan zapomniał, bo tematem naszej wycieczki pewnie jest wspinaczka w dół.
<laughs> Ta wspinaczka w dół.
<laughs>
Wspinaczka w dół jest rzeczą bardzo... Musi być profesjonalnie przeprowadzona. Czy generalnie trzeba tak mieć profesjonalne buty, czyli jakiekolwiek. Profesjonalne skarpety, czyli jakiekolwiek.
Byle nie opocone, bo się będę ślizgał.
I ta, nieopocone skarpety, bo się będą ślizgały w opoconych butach i opocone buty będą się ślizgały na opoconym stoku. Prawda? A potem będzie szedł następnik, nie poprzednik, bo poprzednik idzie wcześniej. Następnik będzie szedł i on też się będzie ślizgał na tym opoconym stoku, prawda? Czyli idziemy dalej. I tu widzimy, prawda, jak ten stok się tutaj jednak jest stromy, prawda? No proszę Państwa, no
Chwila, panie Jarosławie, momencik, spójrzmy w górę, jakbyśmy zaszli daleko.
tak. No, ja pierdolę.
Jednak tutaj, tak,
Jednak myśmy daleko zaszli. Znaczy, abstrahując od punktu odniesienia, to myśmy tam byli, prawda?
tak, byliśmy tam i nadal mamy do dołu daleko.
Tak. Mamy do dołu daleko, prawda, bo tak, bo dół, jakby, to nie mówiąc inaczej, dół jest zawsze na dole.
Dobre 200 metrów jest z góry.
I ten dół jest u nas na dole trochę bardziej niż na dole, niż gdzie indziej na dole. I on tutaj, prawda, jest na dole trochę bardziej, bo on idzie taką elipsą. Tak, tak idzie na dół trochę, nie? Prawda. No i teraz chodźmy sobie tutaj żwawo. Znaczy nie możemy iść żwawo, bo to są kamienie, piargi, różne takie usypiska, trawa, tu kozy żarły tą trawę.
Tak, oto pokazujemy, jakie są tutaj właśnie warunki.
To nie można powiedzieć, bo spójrzmy na to, to jest bliska, prawda? Spójrzmy na to bliska. Tutaj trawa jest wyżarta przez kozy. To na przykład widać, nie? W razie ryj kozy to jest odciśnięty, no nie powiedzieć można, ale naprawdę w chuj, nie? No. I jedziemy dalej. <laughs> To ktoś szedł, prawda? I schodzimy w stronę pięknego Lednickiego jeziora. A przepraszam, to nie ten odcinek. Jesteśmy w Sztokholmie, więc nie Lednica, czyli tutaj nie jest Piastowie, a tu te wikingi się tu gziły, parzyły, gziły się tu na tym, jak króliki nad tym jeziorem.
Parzyły. <laughs> Jak króliki. <laughs>
I one wtedy na tą Częstochowę szły.
Ale myśmy ich powstrzymali, jak żeśmy ich powstrzymali, to oni nie mieli gdzie mieszkać, prawda? To wybudowali sobie takie domki z wyciągami tutaj, cokolwiek.
Uwaga, prezentuję domki wikingów.
No. No.
Tak, proszę, żeby mogli uciekać, zrobili sobie takie wyciągi sobie zrobili, tak, żeby mogli uciekać do góry.
Tak, to są takie domki tutaj gdzieś. No. Tak. Oni tymi wyciągami z Częstochowy uciekali. No i tam nie jedno dobro nam wynieśli, co my teraz tutaj powiedzmy tutaj pracując i odwiedzając te ich domostwa siermiężne, takie proste, ikeowskie, to my ich te dobra z Częstochowy z powrotem wyciągamy w stronę Polski. No. I to tak właśnie, taka sprawiedliwość jest generalnie dziejowa, nie? A jak nie mają niczego z Częstochowy, to niestety nasramy w kibel i koniec, nie? No.